Chcesz dowiedzieć się, jak w Montessori dzieci uczą się współpracy i empatii? W naszych klasach realizujemy częste projekty grupowe, zarówno w mniejszych, jak i większych grupach. W ramach prac grupowych staramy się, by dzieci miały możliwość pracy z różnymi osobami, a nie przebywały stale w jednym, zamkniętym gronie. Uczymy dzieci, aby szukały rozwiązań same lub z pomocą rówieśników, a dopiero na dalszym miejscu prosiły o wsparcie dorosłych. Rozwija to nie tylko samodzielność, ale i umiejętność proszenia o pomoc i jej udzielania. W Montessori organizujemy wyjścia i wycieczki. Są one okazją do bliższego poznania się dzieci i nabywania kompetencji funkcjonowania w przestrzeni publicznej. W Montessori oddajemy dzieciom odpowiedzialność za wykonywanie obowiązków klasowych. Dzięki temu uczą się szacunku dla pracy innych oraz efektywnej współpracy z rówieśnikami. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o Montessori, zasubskrybuj nasz kanał.